Witam wszystkich bardzo serdecznie. W tym filmiku chciałbym zaprezentować moje figurki z Five Nights at Freddy's i nie tylko. I <clears throat> jako pierwszą pokażę Toy Chicę z pustym talerzykiem niestety, bo jej cupcake ciąży i ciągle spada. Oraz jako drugiego Balloon Boya, też z mniejszym i zupełnie innym tym balonikiem, ponieważ tak samo jak Toy Chice Cupcake, tak balonik ciążył Balloon Boyowi. Pluszowy Fredbear. Zrobiono oczywiście na prośbę koleżanki. Cupcake, co ty robisz? Tutaj jest Fredbear.
Daj tam niżej, bo niżej.
Okej. Okej, no to witam po przerwie, bo musiałem coś poprawić. No więc Adventure Toy Freddy. Pusheen, który jest zrobiony na prośbę koleżanki. Freddy z jaśniejszymi nogami, ponieważ zapauzuj. No więc Purple Guy, taki malutki, śmieszniutki z czapeczką. Toy Bonnie. To jest takim małym, śmiesznym ogonkiem. Adventure Marionetka z giętkimi kończynami. Pluszowy Foxy. Adventure Foxy z haczykiem. Pluszowa Mangle. Adventure Mangle też z haczykiem.
Przepraszam, bo nie jest trochę uszkodzony, bo nie ma drutu wzmacniającego. Tak wygląda. No więc dalej tutaj pluszowy Shadow Bonnie taki z fan art. Tutaj dalej Springtrap z małymi uszkodzeniami, specjalnie zrobionymi. Creeper, którego tutaj dałem jako zwierzaczka Fredbeara, i Nightmare Mangle z ruchomymi kończynami, drugą głową, rękami i nieruchomymi nogami. A tutaj trzecią nóżką. I to tyle. Ocena, jak zwykle, w skali od 0 do 10. Głosujcie, jaka jest wasza ulubiona figurka. Na razie.